Cześć! Dzisiejszy odcinek dedykuję przede wszystkim tym, którzy się ciągle spieszą i nie mają czasu oglądać moich pełnych, dużo dłuższych testów. Chciałem Wam pokazać problem w tym samochodzie, jeden z niewielu problemów, który mi doskwiera, no ale ja jestem wysoki, wyższy niż przeciętny człowiek i zobaczcie, co się dzieje. Samochód uniemożliwia mi, no klapa po prostu za nisko się otwiera, brakuje przynajmniej, przynajmniej, no, no nie wiem, no z siedmiu centymetrów, ośmiu, żebym ja się tu zmieścił, czyli do metra osiemdziesięciu tak na, na styku, prawda? Człowiek metr osiemdziesiąt w jakichś tam butach, jeżeli ktoś ma już powyżej metra osiemdziesięciu, tak jak ja, no to już jest przeklapany. Cały czas trzeba się garbić, cały czas trzeba się schylać, więc to jest jeden z tych minusów, ale to nie jest jedyny samochód, który cierpi na tę przypadłość. Właśnie nie rozumiem tego. Ostatnio miałem ten sam problem z Mazdą C X pięć i to troszeczkę mnie denerwuje, że w tak fajnych, rodzinnych samochodach to nie uwzględnia się wyższych kierowców. Tyle. Fajną rzeczą, którą zauważyłem w tym samochodzie, są to spryskiwacze wycieraczek. Zobaczcie, niezależnie od tego, kiedy użyjemy spryskiwacza, to nie oblewa nam całej szyby i samochodów za nami, tylko płyn leci z wycieraczek. I zawsze mamy przed wycieraczką, przed piórem wycieraczki, prawda, a nie za. I to jest bardzo fajne, dlatego że nie marnujemy płynu, nie rozchlapujemy go na całą szybę. Jak widzicie, taki niby prosty pomysł, a jakże skuteczny. I to akurat nagranie realizuję w większym Peugeotie trzy tysiące osiem, w Peugeotie pięć tysięcy osiem, no ale użyję go w czasie jednego i drugiego testu, dlatego że po prostu w przy-, wtedy zapomniałem to wam pokazać, dlatego to jest ujęcie z Peugeota pięć tysięcy osiem.
Światło do nieba.
Drobnym mankamentem jest miejsce, zobaczcie, jaka przestrzeń jest niewytarta przez wycieraczki. Dosyć spora.
To samo, co było na przykład w Renault Talismanie i w kilku innych autach, które testowałem. No tutaj na tej wysokości to jest dobre siedem centymetrów, może nawet osiem. Także jak jest ulewa, słaba widoczność, no to wtedy mamy ten słupek, a troszkę grubszy.
Jestem cukierka.
A teraz przykład tego, czy samochód nadaje się dla trzech osób z tyłu. Proszę bardzo.
Jestem cukierka.
Oczywiście nadaje się.
Oczywiście się nadaje, bo ma trzy oddzielne fotele, także jest wygodnie, można kąt nachylenia oparcia regulować.
O, ten pas też fajny.
Tak, wygodnie się go bierze?
Bardzo, bardzo wygodny.
Cukierka. Bo ja chcę w tym budynku zobaczyć.
Widzieliście taki znak?
Jeden.
No ja pierwszy raz widzę. Ustąp pierwszeństwa przelotu, a raczej przejazdu kołującym samolotom. Także trzeba tutaj mieć oczy dookoła głowy, żeby żaden samolot nas nie skosił. Jesteśmy na lotnisku i sprawdzimy, jak autko przyspiesza od zera do... Zobaczymy, ile pasa wystarczy. Dodam tylko, że autkiem jedzie się bardzo przyjemnie. Dzięki temu, że Peugeot pięć tysięcy osiem ma większy rozstaw osi, prowadzi się pewniej, stabilniej. Ten sam silnik, ale w połączeniu z manualną skrzynią daje mi dużo więcej frajdy. Automat troszkę może archaiczny, chociaż też nie miałem większych do niego zastrzeżeń, poza tym, że miał ten tryb sportowy tutaj i trzeba było go uaktywniać za każdym razem, jak się chciało wyprzedzić, a tu po prostu redukujemy, dajemy niższy bieg i możemy wyprzedzać. No mamy pełną kontrolę nad autem i to mi się naprawdę podoba. Także jeśli ten silnik jeden sześć Blue H D I sto dwadzieścia koni, to zdecydowanie polecam fajną skrzynię manualną. Dla mnie to jest duża przyjemność z jazdy i mam nadzieję, że wśród Was jest wielu kierowców, prawdziwych kierowców, którzy też wolą skrzynie manualne, nawet w dieslach niewielkiej pojemności. To był tylko trailer, który zapowiada testy dwóch modeli Peugeota, nowych modeli, właśnie tego, którego tu oglądamy, czyli modelu pięć tysięcy osiem i mniejszego brata modelu trzy tysiące osiem. Jeżeli nie masz czasu oglądać moich pełnych testów, to powiedzmy, że to powinno Ci wystarczyć za pewność, że te samochody naprawdę są, są warte wydania na nie, na nie pieniędzy i na tle konkurencji wypadają naprawdę bardzo dobrze, jeśli nie świetnie, a wszystkiego, pełnych szczegółów dowiesz się w czasie moich testów. Chciałem też bardzo podziękować patronom, których jest już trzydziestu sześciu, którzy mnie bardzo wspierają w tej misji i każdy, kto dolał nawet ten symboliczny litr paliwa do naszej wspólnej podróży, jest, jestem mu bardzo wdzięczny. Będzie wymieniony, tak jak od początku obiecałem, w liście wszystkich patronów na stronie na Facebooku, na stronie kanału. No i też po tym filmie zobaczycie listę hojniejszych patronów, czyli tych, którzy zatankowali dwa litry paliwa i więcej. Także bardzo Wam dziękuję, dzięki Wam usprawnię moje testy. No już mam nadzieję, że co nieco widzicie, że mam w planach troszeczkę rozwinąć, nieco rozwinę moje pomysły na filmowanie tu przy pomocy operatora, który właśnie w tej chwili dzielnie sobie radzi. Pomoże mi zrobić te nagrania ciekawsze. Także dzięki i do zobaczenia w pełnych testach obu Peugeotów.